Jeżeli chodzi o ministra Zbigniewa Ziobrę, bo zaraz koledzy powiedzą więcej. Minister mówi wprost. On tutaj wróci w przeciągu kilku godzin, ale stawia warunki, które przecież są oczywiste dla państwa demokratycznego, państwa praworządnego. Mówi, że trzeba przywrócić losowanie sędziów, bo nikt nie zmienił tej ustawy. To jest zwykłe prawo, zwykły standard. Przywrócić wszystkich sędziów do orzekania, a nie sobie wyrzucać tych, których się nie podoba. Wreszcie przywrócić legalnych prezesów, którzy mogą nad tym sprawować jakąś pieczę. I proszę państwa, to nie robią żadnej łaski. To są standardy państwa prawa. I Zbigniew Ziobro nie robi tylko tego dla siebie, ale dla każdego innego obywatela, który w przyszłości również zasługuje na sprawiedliwy proces, zasługuje na uczciwe państwo, bo na to płaci, proszę państwa, swoje podatki. I przecież my nie mówimy, że wszyscy sędziowie w związku z tym są nieuczciwi, ale są sędziowie, którzy mogą podlegać politycznej presji. I chodzi o to, żeby stworzyć system, na jaki Polska zasługuje. To znaczy system uczciwego państwa prawa, który zapewnia uczciwy proces. Nie tylko dla ministra Ziobry, ale dla wszystkich.